Cześć, witajcie w Szczecinie kropka p l, serwisie kulturalnym telewizji T V siedem. Przed nami zapowiedzi na piątek. Zapraszam. Wiosna coraz bliżej, a tobie wciąż zimno? Wpadnij do patio. Każdy piątkowy marcowy wieczór to zapowiedź kolejnej pory roku. Kwiecisty lokal, konkursy oraz promocje to wszystko będzie kusić imprezowiczów. Tym razem bawić się będziecie przy dźwiękach serwowanych przez Mantisa, Yahoo oraz Zwida. Skrzypce, gitara basowa, gitara elektryczna i perkusja. Co wyjdzie z tego połączenia? Oczywiście koncert zespołu Kawałek Kulki. Wsłuchaj się w ich teksty o codziennym życiu i sprawdź, ile o sobie usłyszysz już jutro o dwudziestej pierwszej w Alter Ego. I Feel Good, a raczej Feel It Good, to impreza w Krost. Na ten piątek zaplanowano spotkanie przy lżejszych dźwiękach muzyki technicznej. Tym razem swoje klimaty poczują wszyscy zwolennicy muzyki drum and bass serwowanej przez najlepszych D J-ów. Natomiast w Blue Roomie usłyszycie zwycięzców konkursu New Blood. Natomiast kolejny serwis kulturalny na antenie T V siedem zobaczycie już jutro. Zapraszam.